Koleżanki i koledzy na dniu pierwszego maja na manifestacji. Szeroko, czy dużo to można powiedzieć manifestacja. Natomiast zrobiliśmy to przede wszystkim po to, żeby złożyć kwiaty, ale nie da się tego zrobić bez powiedzenia kilku słów. Po pierwsze, jak sami widzicie, po raz kolejny pomnik nie został udekorowany flagami, za co po raz kolejny dziękujemy naszemu panu prezydentowi. Dziękujemy też O C K, że po raz kolejny nie, u-, nie wypożyczyło nam oczywiście za opłatą nagłośnienia. Na szczęście daliśmy sobie radę sami. Myślę, że od tej pory będziemy sobie już dawać radę sami, nie będziemy musieli korzystać z usług tej społecznej instytucji kulturalnej. No i tak naprawdę, e, część z was, która się udaje z nami do Warszawy, proszę, żeby po, po skończeniu całej uro-, uroczystości podeszła tam do tego busa, żebyśmy razem się zebrali i pojechali. Myślę, że tam na manifestacji, na samym już pikniku będziemy się dobrze bawić, a reszcie dziękuję za to, że przybyła.
Nie śmiej się.